Siemano, dzisiaj nagram wam odcinek, jak zdobyć auto za milion za darmo. Musicie jedynie jechać tam, gdzie ja. A jak tam pojedziecie, ja wam pokażę dokładnie miejsce. Wyjeżdżacie o, prosto z domu Michaela, naprzód ulicą.
Tu czysty kubeczek jest.
Musicie to parę razy zrobić, bo raz się to auto nie pojawia. To jest ogólnie auto za milion. Najdroższe do kupienia w całym G T A normalnym.
No to masz, to wody się napijesz.
I musicie tak. O, widzicie?
No nie mam już. Nie lej tutaj, pójdę na zebranie, to ci kupię.
Jest. I ja wam je dokładnie pokażę.
Przestań. Teraz nie mam.
O, widzicie? Jest. Za darmo.
Zrobiłaś? Co ty zrobiłaś, dziecko?
Za darmo auto za milion.
Ale czy ty możesz wyjść stąd z tą wodą?
Musicie parę razy sprawdzić. I ja już takie mam jako Franklin, mogę teraz mieć jeszcze jako Michael.
To po co stoisz tu przejść, gdzie można się uderzyć?
A więc
Nie mam soku, pójdę do sklepu, to kupię, teraz nie mam, przestań.
to jest dla was rada. A jeszcze wam zaznaczę, patrzcie.
Czemu tej wodzie się kupę zrobiłaś? Hania!
Macie tutaj, widzicie, gdzie jest dom.
Naprawdę? W tej chwili do mnie!
I macie miejsce. Ja się z wami żegnam i myślę, że to będzie poranna rada.
No nie mam pewność, że tyłek jest dobrze wytarty.
Pa, pa.
Prosiłam cię tyle razy.